Jest coś niewiarygodnie przytulnego w porannej misce kaszy, prawda? To wspomnienie z dzieciństwa, symbol troski i dobrego początku dnia. Przywykliśmy wierzyć, że każda kasza to bezwarunkowa korzyść. Wrzucasz do garnka, gotujesz, dodajesz masła i oto jest idealne śniadanie dla zdrowia. Jemy je latami, dziesięcioleciami, szczerze wierząc, że robimy sobie dobrze. Ale dziś chcę z wami porozmawiać szczerze. Ta rozmowa może zniszczyć niektóre nasze nawyki, ale jest absolutnie konieczna. Prawda jest taka, że nie wszystkie kasze są jednakowo zdrowe. Co więcej, niektóre z nich, zwłaszcza w formie, w jakiej przywykliśmy je gotować, mogą być prawdziwymi, ukrytymi wrogami naszego zdrowia. Cicho podnosić cukier, sprzyjać przybieraniu na wadze. Ale oto główny sekret, o którym naprawdę się milczy. Nie chodzi tylko o samą kaszę. Chodzi o to, jak ją wybieramy, jak gotujemy i z czym jemy. Nawet najzdrowszą kaszę można zamienić w truciznę, a szkodliwość niektórych pustych kasz można znacznie zmniejszyć, jeśli zna się kilka prostych zasad. I dzisiaj przeprowadzimy prawdziwą rewizję w naszej kuchni. Omówimy cztery kasze szkodniki i cztery kasze uzdrowicielki, a wy nauczycie się odróżniać jedne od drugich. Zacznijmy od tej kaszy, która dla wielu z nas jest smakiem dzieciństwa. Od kaszy manny. Była królową śniadań w przedszkolach i szkołach i przywykliśmy uważać ją za coś zdrowego i pożywnego. Ale to, co było odpowiednie dla szybko rosnącego organizmu dziecka, nie zawsze jest dobrym wyborem dla dojrzałej osoby, zwłaszcza jeśli jest skłonność do przybierania na wadze lub podwyższonego cukru. W swojej istocie kasza manna to drobno zmielona wewnętrzna część ziarna pszenicy, całkowicie oczyszczona z łuski i zarodka. Oznacza to, że praktycznie nie ma w niej błonnika, witamin i minerałów. Za to ma bardzo wysoki indeks glikemiczny. Oznacza to, że jest przyswajana przez organizm niemal natychmiast, powodując gwałtowny i silny skok poziomu cukru we krwi, porównywalny z reakcją na kawałek białego chleba. Największą szkodę wyrządzamy sobie, gdy gotujemy ją według klasycznego przepisu. Na mleku, z hojną łyżką cukru i kawałkiem masła. Taka kombinacja zamienia śniadanie w prawdziwą bombę węglowodanową, która zużywa naszą trzustkę i sprzyja odkładaniu się tłuszczu. Jeśli jednak nie jesteście gotowi całkowicie zrezygnować z tej kaszy, niezwykle ważne jest, by radykalnie zmienić podejście do jej przygotowania. Należy ją gotować wyłącznie na wodzie, aby nie dodawać zbędnego obciążenia węglowodanowego w postaci cukru mlecznego, laktozy, i nigdy nie jeść jej samodzielnie. Jest to konieczne, ponieważ dodane do kaszy białka i błonnik fizycznie spowalniają proces jej przyswajania, czyniąc skok cukru mniej gwałtownym i niebezpiecznym.
Dlatego przygotowując kaszę mannę na wodzie, koniecznie ją wzbogaćcie. Idealnymi sojusznikami będą tu łyżka stołowa otrębów pszennych lub owsianych dla dodania błonnika, garść posiekanych migdałów dla białka i zdrowych tłuszczów lub kilka świeżych jagód, które również zawierają błonnik i antyoksydanty. Widzimy, że kasza manna to w zasadzie szybkie, ale puste źródło energii, które więcej zabiera naszemu zdrowiu niż daje. Ale co jeśli chcemy, by nasze śniadanie nie tylko syciło, ale naprawdę leczyło i chroniło? W tym celu zwróćmy się do pierwszego bohatera z naszej listy zdrowych kasz. Jeśli kasza manna to pusty i szybki węglowodan, to kasza gryczana jest jej całkowitym przeciwieństwem i naszym pierwszym uzdrowicielem. To jedna z niewielu kasz, która nie tylko nie szkodzi, ale aktywnie pomaga organizmowi utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. Dzięki swojemu niskiemu indeksowi glikemicznemu i bogatemu składowi oddaje energię powoli i płynnie, nie obciążając trzustki. Ale jej prawdziwa, uzdrawiająca moc nie polega tylko na wolnym przyswajaniu. Wewnątrz każdego ciemnego ziarenka kryją się dwa kluczowe elementy, które celowo działają na zdrowie naszych komórek i naczyń. Mowa o magnezie i unikalnej substancji zwanej rutyną. Magnez jest niezbędny dla naszego organizmu, ponieważ pomaga komórkom lepiej przyswajać cukier z krwi, a rutyna wzmacnia ścianki najmniejszych i najkruchszych naczyń, naczyń włosowatych, które jako pierwsze cierpią przy problemach z cukrem. Jednak można całkowicie zniweczyć całą tę mineralną moc, jeśli gotuje się kaszę gryczaną według znanego przepisu, na mleku z dodatkiem cukru. Taka kombinacja zabija jej główną korzyść. Jak więc obudzić tę moc, a nie ją stłumić? Istnieje jeden prosty, niemal zapomniany sposób przygotowania, który zamienia kaszę gryczaną w prawdziwe lekarstwo. Najzdrowszą metodą jest zalewanie wrzątkiem. Wieczorem wystarczy przepłukać szklankę kaszy, zalać dwiema szklankami wrzątku w termosie lub szczelnie owiniętym garnku i zostawić na noc. Bez agresywnego gotowania w kaszy zachowują się absolutnie wszystkie cenne substancje w ich najbardziej żywej i dostępnej formie. A żeby zamienić ją w pełnowartościowe lecznicze danie, idealnie jest łączyć ją z grzybami i cebulą, a do gotowego talerza dodać łyżkę oleju lnianego, który wzbogaci śniadanie o przeciwzapalne kwasy omega trzy. Widzimy, że natura dała nam już gotowe lekarstwo, trzeba tylko prawidłowo z niego skorzystać. Ale współczesny przemysł spożywczy w pogoni za wygodą stworzył innego, znacznie bardziej podstępnego wroga, który maskuje się jako zdrowe śniadanie na półkach sklepowych. Teraz, gdy wiemy, jak chronić się przed skokami cukru za pomocą kaszy gryczanej, porozmawiajmy o kaszy, którą słusznie uważa się za królową śniadań, o owsiance.
Jej główna i naukowo udowodniona siła to zdolność do skutecznego obniżania poziomu złego cholesterolu we krwi. Odpowiada za to unikalny rodzaj rozpuszczalnego błonnika o nazwie beta-glukan. Trafiając do jelita, tworzy on lepki żel, który niczym gąbka wiąże nadmiar cholesterolu i usuwa go z organizmu. Ale cała ta uzdrawiająca moc działa tylko w jednym przypadku. I to właśnie tutaj większość z nas popełnia fatalny błąd, nawet o tym nie wiedząc. Tym błędem jest wybór kasz minutek i saszetek instant. Aby zaparzały się w kilka minut, ziarno w nich jest poddawane brutalnej obróbce. Paruje się je i spłaszcza do grubości kartki papieru, całkowicie niszcząc cenną strukturę beta-glukanu. W efekcie zamiast lekarstwa na naczynia otrzymujemy szybki, prawie bezużyteczny węglowodan, obficie doprawiony cukrem i aromatami. Prawdziwa moc kryje się tylko w całych płatkach owsianych wymagających gotowania, naszych starych, dobrych płatkach górskich. Ale nawet wybierając odpowiednie płatki, można nie uzyskać i połowy ich korzyści. Istnieje jeden prosty krok przygotowawczy, który czyni owsiankę dwukrotnie zdrowszą i bezpieczniejszą dla naszego trawienia. Tym sekretem jest namaczanie na noc w czystej wodzie. Ta prosta metoda neutralizuje kwas fitynowy, substancję zawartą we wszystkich zbożach, która utrudnia naszemu organizmowi przyswajanie ważnych minerałów, takich jak wapń, cynk i magnez. Po namoczeniu kaszę wystarczy gotować zaledwie pięć siedem minut i stanie się ona maksymalnie pożyteczna. A żeby zamienić ją w prawdziwy eliksir dla naczyń, dodajcie do gotowego talerza garść jagód dla ochrony przed wolnymi rodnikami, szczyptę cynamonu dla dodatkowej kontroli cukru i kilka posiekanych orzechów włoskich dla pożytecznych tłuszczów omega trzy. A więc uzbroiliśmy się w dwóch potężnych sojuszników: kaszę gryczaną do kontroli cukru i owsiankę do czystości naczyń. Wydawałoby się, że jesteśmy chronieni. Ale w pogoni za wygodą przemysł spożywczy stworzył innego, bardzo podstępnego wroga, który na stałe zagościł na półkach sklepowych. Właśnie mówiliśmy o uzdrawiającej sile prawdziwej, żywej owsianki, wymagającej naszego czasu i troski. A teraz spójrzmy na jej przeciwieństwo, na najbardziej podstępnego wroga, który maskuje się jako zdrowe śniadanie na półkach sklepowych. To kolorowe saszetki i piękne pudełka z napisem owsianka w jedną minutę. Obiecują nam wygodę, szybkość i korzyści, ale w rzeczywistości to chyba najszkodliwszy produkt na całej tej liście. Jego wygoda to pułapka, za którą nasz organizm płaci zbyt wysoką cenę i zaraz zrozumiecie dlaczego. Aby ziarno zaparzało się wrzątkiem w jedną minutę, jest poddawane brutalnej obróbce przemysłowej. Paruje się je pod wysokim ciśnieniem, spłaszcza na cieniutkie płatki i w zasadzie zabija.
W rezultacie nie pozostaje w nim ani pożyteczna struktura błonnika, ani witaminy. Ale najgorsze jest to, co dodaje się do środka. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków takie kasze zawierają ogromne ilości ukrytego cukru, sztucznych aromatów, wzmacniaczy smaku i konserwantów. To nawet nie jest jedzenie, a raczej deser, zamaskowany jako owsianka, który każdego ranka zadaje potrójny cios naszemu zdrowiu, trzustce, naczyniom i wątrobie. Ale jeśli z tymi saszetkami wszystko jest mniej więcej jasne, to co z inną, całkiem tradycyjną kaszą, którą wielu z nas je od lat, nie podejrzewając, że działa na organizm niemal tak samo niszczycielsko. Teraz porozmawiajmy o produkcie, który jest obecny na stołach na całym świecie i który wielu błędnie uważa za dietetyczny, o białym ryżu. Przywykliśmy do niego od dzieciństwa. Podaje się go przy dolegliwościach żołądkowych. Wydaje się taki nieszkodliwy i lekki. Ale w rzeczywistości kasza z białego, polerowanego ryżu działa na nasz organizm niemal tak samo jak manna. W procesie obróbki zdejmuje się z niego wszystko, co najcenniejsze. Łuskę i zarodek, gdzie znajdują się błonnik, witaminy z grupy B i minerały. Co zostaje w efekcie? Prawie czysta skrobia. Substancja, która uruchamia w naszym organizmie ukrytą reakcję łańcuchową w momencie, gdy ją zjadamy. Ta skrobia w układzie pokarmowym bardzo szybko zamienia się w glukozę, powodując równie gwałtowny skok cukru i potężny wyrzut insuliny, jak inne rafinowane produkty. Ale największą szkodę wyrządzamy sobie, gdy gotujemy z niego tradycyjną słodką kaszę na mleku, dodając cukier, rodzynki czy dżem. W tym momencie zamieniamy zwykły, szybki węglowodan w prawdziwą bombę cukrową, która uderza w naszą trzustkę. Czy więc ten znany produkt to wyrok dla naszego zdrowia? A może jednak istnieje sposób, by uczynić go bezpiecznym, jeśli zna się jeden prosty sekret? Sekret polega na tym, by nigdy nie jeść białego ryżu jako słodkiej kaszy. Jeśli już go używacie, to tylko jako dodatek do warzyw lub chudego białka. Idealna zasada. Na jedną część ryżu powinny przypadać dwie części warzyw. Tylko w ten sposób możecie zrekompensować brak w nim własnego błonnika. Na przykład, gotując ryż z dużą ilością brokułów, kalafiora czy cukinii, sprawiacie, że przyswaja się on wolniej. A żeby jeszcze bardziej wzmocnić korzyści, dodajcie do dania kurkumę, która pomaga kontrolować poziom cukru. Ale jeśli biały ryż to pusty żołnierz, to w naszym arsenale jest prawdziwy generał błonnika – kasza, którą wielu niesłusznie omija z powodu jednego, jedynego mitu. Teraz, gdy zdemaskowaliśmy pustego żołnierza w postaci białego ryżu, nadszedł czas, by poznać prawdziwego generała naszego zdrowia, kaszę, którą słusznie można nazwać królową błonnika. To kasza pęczak. Wiem, że wielu teraz skrzywiło się, kojarzy się z wojskową stołówką, długim gotowaniem i twardością. Ale właśnie za tym mitem kryje się jedna z najzdrowszych i najbardziej niedocenianych kasz dostępnych nam.
Pęczak to przetworzony jęczmień i jest absolutnym rekordzistą pod względem zawartości zarówno rozpuszczalnego, jak i nierozpuszczalnego błonnika, w tym tego samego beta-glukanu co w owsiance. Ale to nie wszystko. Jego indeks glikemiczny jest jednym z najniższych wśród wszystkich zbóż. Oznacza to, że nie tylko nie podnosi cukru, a aktywnie pomaga go kontrolować. W czym więc tkwi jego sekret i jak obalić mit o jego niewygodzie? Głównym powodem, dla którego wielu go unika, jest rzeczywiście długi czas przygotowania. Ale to właśnie tu kryje się główny błąd. Po prostu nie umiemy go prawidłowo gotować. Próba ugotowania suchego pęczaku to niemal beznadziejne zadanie, które zrodziło mity o jego twardości. Istnieje jeden prosty, ale absolutnie niezbędny krok przygotowawczy, który zamienia tego kopciuszka w prawdziwą księżniczkę naszego stołu, czyniąc go delikatnym, smacznym i znacznie szybszym w przygotowaniu. Tym sekretem jest obowiązkowe namaczanie na noc, minimum na osiem do dziesięciu godzin, a najlepiej na dwanaście. Po prostu wieczorem przepłuczcie kaszę i zalejcie ją dużą ilością czystej, zimnej wody. Rano zobaczycie, że ziarno już napęczniało i stało się miększe. Po tym pęczak ugotuje się do idealnej miękkości w zaledwie czterdzieści pięćdziesiąt minut zamiast dwóch godzin. A żeby uczynić go jeszcze smaczniejszym i zdrowszym, gotujcie go nie jako słodką kaszę, a jako bazę do sycących dań. Wspaniale komponuje się z duszonymi warzywami, grzybami i ziołami. A jeśli ugotujecie od razu większą porcję i będziecie przechowywać w lodówce, będziecie mieli gotową, zdrową bazę na obiad lub kolację na dwa trzy dni. Ale nawet wśród kasz, które nie wymagają tak długiego przygotowania, jest jedna, której szkodliwość wcale nie jest oczywista i może zaskoczyć wielu. A teraz porozmawiajmy o kaszy, która może was zaskoczyć, ponieważ jej szkodliwość wcale nie jest oczywista. Mowa o jaskrawej, słonecznej kaszy jaglanej. Nie zawiera glutenu, jest bogata w magnez i wiele witamin i wydaje się prawdziwym symbolem zdrowej, wiejskiej żywności. Jednak ten produkt ma dwoistą naturę i jeśli nie zna się jej cech, można nieświadomie zaszkodzić swojemu organizmowi, zwłaszcza przy pewnych schorzeniach. Pierwszą i najważniejszą cechą kaszy jaglanej jest jej dość wysoki indeks glikemiczny, który staje się jeszcze wyższy, gdy kasza jest mocno rozgotowana do postaci papki. W takiej formie powoduje dość gwałtowny wzrost cukru we krwi, po którym następuje równie gwałtowna słabość i senność po godzinie półtorej od śniadania. Aby tego uniknąć, do kaszy jaglanej potrzebne jest zupełnie inne podejście niż do innych kasz. Nie można jej przegotowywać. Idealna kasza jaglana powinna być sypka, gdzie każde ziarenko zachowuje swój kształt.
Tylko w takiej formie będzie przyswajana wolniej i nie stworzy nadmiernego obciążenia dla trzustki. Ale wysoki cukier to tylko jedna strona medalu. Jest i druga, mniej znana i poważniejsza. Kasza jaglana zawiera substancje zwane goitrogenami. Same w sobie nie są niebezpieczne, ale mają właściwość utrudniania naszej tarczycy pełnego przyswajania jodu z pożywienia. Dla zdrowej osoby, która je kaszę jaglaną od czasu do czasu, nie stanowi to żadnego problemu. Ale jeśli macie już problemy z tarczycą, na przykład niedoczynność lub niedobór jodu w organizmie, a kasza jaglana jest waszym codziennym śniadaniem, możecie pogorszyć swój stan. Właśnie dlatego tak ważne jest, by przed gotowaniem dokładnie płukać kaszę jaglaną w kilku wodach i na koniec sparzyć wrzątkiem. To pomaga częściowo zmniejszyć ilość tych substancji. I co najważniejsze, taką kaszę należy spożywać nie częściej niż raz, dwa razy w tygodniu. Kasza jaglana to nie jednoznaczny wróg, a raczej produkt wymagający szacunku i prawidłowego obchodzenia się. Jeśli już ją gotujecie, to doskonale komponuje się z dynią. Pektyna z dyni pomaga w trawieniu, a jej słodycz pozwala nie dodawać cukru. Omówiliśmy kaszę, która wymaga tylu zastrzeżeń i zasad. Ale co jeśli powiem wam, że istnieje kasza, która jest niemal uniwersalnym uzdrowicielem, działającym od razu na kilku frontach i wymagającym jedynie jednego prostego sekretu? Teraz, gdy poradziliśmy sobie nawet z tak podstępną kaszą jak jaglana, nadszedł czas, by poznać ostatniego i być może najbardziej unikalnego uzdrowiciela z naszej listy. To kasza lniana. Stoi ona na uboczu wszystkich innych zbóż, ponieważ w swojej istocie nie jest tylko źródłem węglowodanów, a prawdziwym skoncentrowanym lekarstwem. Wewnątrz każdego małego nasionka kryją się aż trzy potężne siły, które działają w pełnej harmonii, by odbudowywać nasze zdrowie od wewnątrz. I pierwszą, najważniejszą siłą są kwasy tłuszczowe omega trzy. To właśnie te tłuszcze są głównym naturalnym środkiem przeciwko przewlekłemu stanowi zapalnemu, cichemu wrogowi, który leży u podstaw większości chorób związanych z wiekiem, od problemów z sercem po bóle stawów. Ale to dopiero początek. Drugą siłą lnu są unikalne substancje zwane lignanami. Są to związki roślinne o właściwościach antyoksydacyjnych, które pomagają naszemu organizmowi utrzymać zdrową równowagę hormonalną, co jest szczególnie ważne w dojrzałym wieku. I wreszcie trzecia siła to specjalny rozpuszczalny błonnik, który w kontakcie z wodą tworzy leczniczy śluz. Ten śluz otula ścianki żołądka i jelit, łagodząc podrażnienia, gojąc mikrouszkodzenia i spowalniając wchłanianie cukru. Ale cała ta niesamowita potrójna moc może zamienić się w swoje przeciwieństwo, w truciznę, jeśli złamie się jedną, jedyną, ale absolutnie nienaruszalną zasadę. Ta zasada brzmi tak. Nigdy nie kupujcie gotowej mąki lnianej ani kaszy w torebce. Te cenne tłuszcze omega trzy są niezwykle delikatne i w kontakcie z powietrzem i światłem natychmiast się utleniają, zamieniając się z przeciwzapalnego lekarstwa w prozapalną truciznę.
Jedyną słuszną drogą jest kupowanie tylko całych nasion lnu i mielenie w młynku do kawy dokładnie jednej porcji, jedna, dwie łyżki stołowe, bezpośrednio przed przygotowaniem. Ale to jeszcze nie wszystko. Aby nie zabić tego, co właśnie zmieliliśmy, istnieje drugi sekret. Nigdy nie gotujcie tej kaszy. Świeżo zmielone nasiona należy zalać nie wrzątkiem, a ciepłą, prawie gorącą wodą, sześćdziesiąt siedemdziesiąt stopni. Dokładnie wymieszać i odstawić na zaledwie pięć siedem minut. W tym czasie kasza napęcznieje, wytworzy ten leczniczy śluz i będzie w pełni gotowa do spożycia. Tylko takie delikatne podejście zachowuje wszystkie jej żywe, aktywne składniki. A żeby uczynić ją jeszcze smaczniejszą i zdrowszą, dodajcie do gotowej kaszy trochę startego jabłka dla pektyny lub łyżeczkę puree ze śliwek dla łagodnej stymulacji pracy jelit. Oto jak, przestrzegając zaledwie dwóch prostych sekretów, otrzymujemy na swoim talerzu nie tylko śniadanie, a potężny eliksir zdrowotny. A w komentarzach proszę, podzielcie się, która kasza z naszej listy stała się dla was największym odkryciem? Może dowiedzieliście się, że gotowaliście jakąś kaszę nieprawidłowo, albo zdecydowaliście się dać szansę tej, którą wcześniej omijaliście? Rozmawiajmy i dzielmy się doświadczeniem, bo razem stajemy się mądrzejsi.